Cześć, dzisiaj narysuję Hunter Glutka. Najpierw kółeczko, czyli ciałko. Teraz łóżka. Teraz to coś. Łóżko. Pyk, tutaj tak, tak. Teraz koloruję. Pyk. Ok, już dół jest pokolorowany. Teraz ogonek. Łóżko i pierwsze i łóżko drugie. Teraz jeszcze druga część. Pyk. Teraz tutaj zrobię tak ładnie. I tutaj zrobię tą opaskę. I teraz jeszcze zrobię tak, żeby ładnie to wszystko wyglądało. Pyk. Teraz łóżko robię jeszcze. I teraz drugie. Tada! No ładnie wyszło nawet.